Witaj, nazywam się Maciej Mazur i w tym wideo kontynuujemy lekcję razem dotyczącą programu Skype. W poprzednim nagraniu opowiadałem o tym, jak ściągnąć na początku ten program, później jak go zainstalować, a później jak stworzyć w nim konto. Z przyczyn technicznych musiałem tamto wideo skończyć troszeczkę wcześniej, natomiast teraz zakończymy ten proces rejestracji tak naprawdę, natomiast chodzi tutaj o umieszczenie naszych danych, za pomocą których nawet inne osoby, nasi znajomi, którzy chcieliby nas znaleźć w środowisku Skype, w tej społeczności, mogli to zrobić. Także ostatni krok, który pojawi się po instalacji, ale już będziesz miał wtedy też dostęp do konta, to jest właśnie ustawienie profilu Skype. Ok, zaczynamy od tego. Tak, jest tutaj to menu całe, kraj oczywiście Polska, natomiast jeśli jesteś obcokrajowcem, no jeśli mnie rozumiesz oczywiście, czyli mówisz po polsku, to wybierz docelowy język, który znajduje się właśnie tutaj w tym suwaku. Natomiast domyślnie jest ustawiona Polska, jako że ściągaliśmy z polskiej wersji strony. Następnie miasto. Ja wpisuję miasto, w którym mieszkam, jest to Legionowo pod Warszawą. Następnie data urodzenia, czyli dzień, wybieramy z suwaka dzień, w którym się urodziliśmy. W moim przypadku jest to 12 listopad, już to tak 12 listopad 1989, tak? Czyli w tym roku kończę 21 lat. 1900 jest tutaj. Następnie numer telefonu i tu jest informacja pod spodem, tylko Twoje kontakty zobaczą te dane, wypełniaj je opcjonalnie. No ja w tym wypadku w tej chwili nie chcę wypełnić tych danych i tu jest jeszcze informacja, czy chcemy być automatycznie zalogowani przy starcie Skype. Ja nie chcę, ponieważ posiadam już swój profil, tak jak już wspominałem. Jeszcze dwie informacje, z którymi można się zaznajomić. Także te informacje stanowią imię i nazwisko plus adres zamieszkania, tak jakby pewien sposób odnalezienia Ciebie przez Twoich znajomych, no ale tym się teraz nie zajmujemy. Przechodzimy do kolejnego etapu. Klikam lewym guzikiem w przycisk OK. Następuje ładowanie i to już powinno być skonfigurowane. Tu jest oczywiście, chwileczkę, tutaj kilka włączonych okien.
Także tu jest jeszcze informacja na temat tego, aby skonfigurować swoje narzędzia. Czyli dowiedz się, jak wykonywać rozmowy, sprawdź, jak słychać, znajdź znajomych, importuj kontakty. No i później zamknij ekran powitalny, rozpocznij korzystanie ze Skype. I my też to robimy. Ja mam otwarte już takie okno, ponieważ chwileczkę wcześniej, przed tym jak zacząłem nagrywać, odpaliłem swojego Skype'a. Ok, spójrz, to jest okno tak naprawdę twojego Skype'a. Poczekamy chwileczkę, aż to się powiększy, ponieważ chciałbym, żeby było na cały ekran. Ok, już jest. Podstawy. A więc tak, tutaj w tym miejscu będzie wyświetlało się zdjęcie, które umieścisz jako twoje, tak? Czyli będzie taka sygnaturka rozpoznawalna przez twoich znajomych. Szczególnie to jest bardzo przydatne i właściwa rzecz, ja sam polecam, ponieważ jeśli znam kogoś z internetu, czyli jest to taki kontakt biznesowy, e-internetowy, internetowy, e-biznesowy, to zazwyczaj kojarzę tę osobę najlepiej ze zdjęcia, czyli możesz kliknąć personalizuj, zmień swój obrazek, dodaj wideo do swojego opisu, tak, dźwięki i tak dalej. I ten obrazek moim zdaniem jest niezbędny, żeby w ogóle zacząć działać na Skype'ie. Następną informacją jest tu pewnego rodzaju komentarz, opis, który też występuje w innych komunikatorach. Ok. Następną rzeczą jest lista Twoich znajomych, kontakty, tak, tutaj i konwersacje, czyli tak jakby historia odbytych konwersacji, ale tylko i wyłącznie tych pisemnych, tak? Czyli nie będzie tutaj konwersacji ustnych, ponieważ no, one są w żaden sposób niezapisywane, tylko i wyłącznie pisemne, czyli to tak jakby klikane, co zostało naklikane, można obejrzeć. Widzisz, tutaj akurat mam Tomka Urbana w swoich znajomych. Tu jest Tomka opis z linkiem, ale tym zajmiemy się za chwilę. Wcześniej jeszcze możesz chwilę poświęcić temu tutaj paskowi, tak przysłowiowe menu, z którym możesz się zaznajomić, aby zobaczyć, jakie funkcje ma Skype, tak? Ale tak naprawdę podstawowe funkcje znajdują się właśnie, to jest zadzwoń, rozmowa wideo, o których mówiłem wcześniej, a także dodanie znajomych, ale o tym za chwilę. A więc jak widzisz, tutaj też jest zdjęcie Tomka, jego opis, następnie tu jest okno dialogowe, czyli jeśli zadzwonię do Tomka, to tutaj się pojawi informacja o tym, może na próbę pokażę. Klikam lewym guzikiem zadzwoń. Pojawia się informacja, że numer jest wybierany, tak. Mogę w każdej chwili zakończyć wybieranie numeru. Następnie tutaj Tomek przesłał mi kilka kontaktów do Marcina Godlewskiego, do Marka Dei, do Kamila Tracza i to jest tak naprawdę imię i nazwisko tej osoby, natomiast w nawiasie jest ten jego pseudonim, tak? Czyli to unikalna sygnaturka, którą musiał wybrać i na przykład Marcin ma godlewski.m, ale tutaj musisz się uzbroić w to, że czasem twoi znajomi mogą mieć dziwaczne te sygnatury, na przykład master podkreśnik Kamil, tak, to Kamila Tracza. No i w tej chwili pokażę Ci, jak dodać znajomych do kontaktów. I w tym wypadku na przykład, jeśli ktoś przesyła Tobie już taki kontakt, to wtedy klikasz powiedzmy w Kamila Tracza dodaj do kontaktów lewym guzikiem myszki. Następuje chwilowe załadowanie, a następnie wiadomość powitalna, którą chcesz tak naprawdę ułożyć, tak? Czyli to, co on dostanie, wiedząc tak, że to ty do niego piszesz, taka wiadomość powitalna. Ja klikam OK, ponieważ chcę, żeby została ta domyślna, ten random. Znowu lewym guzikiem myszki w OK i właśnie w tej chwili Kamil Tracz dostał ode mnie tą informację, on się już pojawił w moich znajomych, w moich kontaktach. Natomiast jeśli jeszcze on musi potwierdzić taką informację i ta informacja, tak samo jeśli ktoś chce do ciebie dodać do kontaktów, to najczęściej tutaj w tym miejscu mniej więcej pojawia się taka informacja dodaj do kontaktów, tak? I wtedy po prostu tą osobę musisz jeszcze dodać, czyli jeśli ktoś wychodzi z inicjatywą, żeby ciebie dodać do znajomych, że jesteście znajomymi, to musisz to jeszcze akceptować, żeby ta osoba pojawiła się w twoich znajomych i tutaj w tym miejscu, gdzie teraz, mniej więcej w tym miejscu, gdzie teraz tutaj najeżdżam klawiszem, taka informacja się dodaje. Pojawia. A co natomiast jeśli ktoś nie prześle ci kontaktu do twojego znajomego i sam musisz go odnaleźć? Wtedy klikasz nowy w tym właśnie miejscu lewym guzikiem myszki i następnie masz kilka opcji. Nowa konwersacja grupy, importuj kontakty, ponieważ Skype jest skonfigurowany ze skrzynką odbiorczą, prawdopodobnie z Gmailem, innymi nie wiem, czyli przez adres mail, który masz w swojej bazie na skrzynce odbiorczej, na skrzynce e-mail, możesz odnaleźć swoich znajomych na Gmailu i wysłać do nich zaproszenia. Natomiast nas w tej chwili interesuje nowy kontakt. Klikam nowy kontakt lewym guzikiem myszki. Przejdziemy do wyszukiwania naszych znajomych. Tam jest kilka możliwości, ale to o tym już za chwilę, jak się załaduje to okno. Ok, spójrz. Dodaj kontakt Skype. Znajdź osoby korzystające ze Skype i dodaj je do kontaktów. Wpisz ich nazwę użytkownika, imię i nazwisko lub adres e-mail. Czyli jest wiele możliwości, na których możesz znaleźć znajomych, ale najbardziej precyzyjną zawsze jest podanie już tego unikalnego adresu, tak? Tego unikalnego loginu. Ja na przykład chcę dodać Marcina Godlewskiego, więc wpisuję Godlewski Ponieważ wiedziałem, przekazał mi taką informację przez SMS-a, powiedzmy, i odnajduję. Wiem, że Marcin właśnie tu jest ten jego login. Jeśli by wpisał Marcin Godlewski, jeśli byłoby Marcinów więcej, to nawet jakiś Adam Godlewski z Brazylii, natomiast mogłoby znaleźć wtedy więcej rekordów o takim samym imieniu i nazwisku, więc miałbym problem. Natomiast wiedząc, jaką ma nazwę Skype, wiem, że to jest Marcin Godlewski, więc dodaję go teraz lewym guzikiem, przepraszam, do kontaktów. I spójrz. Znowu mam wpisz wiadomość powitalną. Klikam wyślij, ponieważ chciałbym, żeby taki random został wysłany do Marcina. Lewym guzikiem myszki w wyślij. Skype wysyła wiadomość do Marcina. I on w tej chwili już będzie w moich kontaktach. Tu jeszcze jedna rzecz, na którą chciałbym zwrócić uwagę, tu jest ta ikonka, która zaświadcza o naszym statusie, tak? Czy jestem dostępny, zaraz wracam, nie przeszkadzać, niewidoczny. To też bywa przydatne. Natomiast w tym odcinku wideo to by było na tyle. Zapraszam do obejrzenia innych, zarówno mojego autorstwa, jak i innych członków zespołu. Pozdrawiam serdecznie, Maciej Mazur.